Jak uczyć się bezpieczeństwa? Najlepiej na przykładach. Witaj w czwartym odcinku serii Hack The Box, w którym pokazuję, jak wygląda test penetracyjny specjalnie przygotowanej do tego celu maszyny. Zasady są proste. Właściciele serwisu przygotowują specjalne maszyny, czyli komputery, które posiadają różnego rodzaju podatności, czyli błędy. Naszym zadaniem jest ich odnalezienie i wykorzystanie ich do przejęcia pełnej kontroli nad komputerem. W tym odcinku pokazuję, jak rozwiązać maszynę Nest. Nie zobaczysz tutaj jednak nudnego wpisywania komend na ekranie konsoli. Pokazuję tutaj drogę od początku do samego końca wraz z obszernym komentarzem. Dzięki temu nie tylko będziesz wiedział, jakich narzędzi należy użyć, ale także dlaczego. Zaczynajmy. Na początku standardowy skan Nmapem, czyli narzędziem, które pokazuje nam, jakie usługi są uruchomione na podatnym komputerze. Standardowe wywołanie nie zwróciło żadnych wyników. W takim przypadku warto ponowić skan, tym razem z dodatkowym argumentem PN. W standardowej konfiguracji Nmap, zanim przystąpi do skanu serwera, najpierw sprawdza, czy ten serwer działa, to znaczy, czy odpowiada na komendę ping. Jeżeli nie odpowiada na te pakiety, dalsze skanowanie nie jest kontynuowane. Przełącznik PN pozwala wymusić skanowanie, nawet jeżeli maszyna wydaje się nie odpowiadać na nasze zapytania. Tym razem otrzymaliśmy informację o jednym porcie 445. Ten port w systemach Windows jest odpowiedzialny za protokół służący udostępnianiu zasobów komputerów. Innymi słowy, jeżeli korzystasz z Windowsa i kiedykolwiek kliknąłeś na katalog prawym przyciskiem myszy, a następnie wybrałeś zakładkę Udostępnianie, to właśnie korzystałeś z tego protokołu. Dzięki niemu można dzielić się plikami w sieci domowej bez korzystania z pendrive'ów. Skan Nmapa pokazuje ten jeden, jedyny port. Nie mamy więc zbyt wielkich możliwości do wyboru. Sprawdźmy zatem, jakie dane możemy uzyskać za jego pomocą. Samba pozwala na udostępnianie plików i katalogów bez hasła. Czyli możemy udostępnić nasze zdjęcia innym komputerom w sieci lokalnej i każdy użytkownik, aby je zobaczyć, nie musi podawać żadnego loginu i hasła. Wystarczy tylko, że zna nasz adres IP. Możemy to sprawdzić za pomocą komendy smbclient. Przełącznik "-l pokaże wszystkie zasoby, które mogą być dla nas dostępne. Gdy aplikacja pyta o hasło, wciskamy Enter, co jest równoznaczne z brakiem hasła. Mamy szczęście. Kilka katalogów jest dostępnych właśnie w taki sposób. Twoją uwagę powinny przykuć zwłaszcza te nazwy kończące się znakiem dolara. Co oznacza ten znak? Są to tak zwane ukryte udziały. Są one niewidoczne, gdy przeglądamy otoczenie sieciowe komputera. Czyli jeżeli korzystalibyśmy z interfejsu graficznego Windowsa, te nazwy byłyby ukryte przed naszym wzrokiem. Dalej jednak można w nie wejść, o ile tylko znamy ich nazwę. Także niektóre narzędzia są w stanie je wykryć i wyświetlić ich nazwę, tak jak w naszym przypadku.
Po co zatem takie ukryte zasoby? Przydają się administratorom, którzy chcą udostępnić niektóre katalogi z danego komputera, a równocześnie nie chcą, aby były one widoczne dla standardowych użytkowników. Ale to, że widzimy nazwę zasobu, nie oznacza jeszcze, że mamy do niego dostęp. Spróbujmy zatem sprawdzić, czy możemy zobaczyć zawartość katalogu admin oraz C. Tym razem wykorzystuję komendę smbclient bez przełącznika L. Adres zasobu musi się także zaczynać od podwójnego znaku slash. Jak widać, otrzymujemy komunikat o braku dostępu. Ponawiamy próbę, tym razem dla katalogu data. Tym razem mamy do niego dostęp i naszym oczom ukazuje się linia komend. Możemy wyświetlić listę plików w bieżącym katalogu komendą ls. W tym katalogu znajdują się kolejne podkatalogi IT, Production, Reports i Shared. Moglibyśmy teraz do każdego z nich wejść i sprawdzać każdy plik po kolei. Dużo szybszym rozwiązaniem jest jednak ściągnięcie wszystkich plików na nasz lokalny komputer i przeglądanie ich z tego poziomu. Jak pobrać wszystkie pliki? Help wyświetla nam listę wszystkich możliwych do wykonania komend. Jedną z nich jest recurse, która pozwala na rekursywne pobieranie plików przy pomocy komendy mget. Opis tej komendy wskazuje, że pobiera ona listę wszystkich pasujących plików, które wskażemy jako parametr maska. Gdy przeczytamy instrukcję nieco dokładniej, dowiemy się, że opcja maska w komendzie mget działa nieco inaczej, jeżeli włączymy rekursję. Wtedy ta maska filtruje jedynie katalogi, a nie pliki. Dlatego też dodatkowe użycie komendy mask. Teraz aplikacja pyta nas za każdym razem, czy chcemy pobrać dany plik. Na dłuższą metę może to być męczące, zwłaszcza jeżeli mamy do pobrania kilkadziesiąt plików. Aby pominąć to dopytywanie użytkownika, korzystam z komendy prompt off. Teraz wszystkie pliki zostały zapisane do bieżącego katalogu na moim dysku bez naszej interakcji. Okazało się, że pomimo nieco zaawansowanej struktury katalogów, ściągnęliśmy jedynie dwa pliki: Maintenance Alerts oraz Welcome Email. Ten drugi zawiera potencjalnie interesujące nas informacje: login i hasło nowego, nieznanego nam wcześniej użytkownika. Zapisujemy je w notatkach i kontynuujemy nasze poszukiwania. Próbuję zobaczyć treść katalogu Secure. Dostęp został przyznany, nie mogę jednak pobrać listy plików, które znajdują się w tym katalogu. Nie mam już więcej zasobów do sprawdzenia, zobaczmy, czy odnalezione przez nas dane do konta działają i są prawidłowe. Login i hasło użytkownika możemy podać bezpośrednio w linii komend. Używam przełącznika U, a następnie podaję nazwę użytkownika. Potem znak procent i wklejam pełne hasło. Wyświetliła się nam identyczna lista zasobów jak dla anonimowego użytkownika. Może ten użytkownik ma dostęp do zasobu Secure?
Tym razem komenda ls powiodła się. Próbuję więc pobrać listę plików, które znajdują się w tym zasobie, niestety bez sukcesu. Przechodzę więc do kolejnego zasobu o nazwie data. Już wcześniej przeglądaliśmy jego treść, ale z poziomu innego konta użytkownika. Może tym razem znajdziemy więcej plików lub folderów? I rzeczywiście, lista pobranych tym razem plików jest nieco dłuższa. Wyświetlę teraz ścieżkę każdego pliku oraz jego treść. W tym celu korzystam z komendy find. Definiuję tutaj, że interesują mnie tylko pliki. Wyświetlam ich nazwę przy pomocy printf. Ścieżkę przekazuję również do komendy cat. Mogę teraz przyjrzeć się treści wszystkich plików w konsoli. Jeden z nich nosi nazwę config.xml. Znajduje się on w katalogu Notepad++. Jest to popularny edytor tekstu. Wychodzi więc na to, że użytkownik tego zasobu korzysta z tego narzędzia i przechowuje jego konfigurację w tym zasobie. Z naszego punktu widzenia istotne jest to, że w tym pliku konfiguracyjnym znajduje się lista ostatnio otwieranych w edytorze plików. Widzimy, że użytkownik edytował plik hosts oraz todo.txt, ale edytował też plik temp.txt, korzystając z zasobu Secure IT Carl. Kilkadziesiąt sekund temu sprawdzałem dostęp do zasobu Secure. Mogłem otworzyć ten katalog, ale nie mogłem pobrać listy plików. Sytuacja zmieniła się jednak, bo teraz posiadam pełną ścieżkę do pliku. Może zatem uda mi się w taki sposób pobrać treść tego pliku? Zapisuję więc tą ścieżkę w notatkach i sprawdzam pobrane pliki dalej. Kolejnym interesującym plikiem jest ruconfig. Dlaczego? Ponieważ znajduje się tam słowo password, a po nim ciąg znaków, który wydaje się być zakodowany algorytmem base64. Kopiuję więc ten ciąg do schowka i próbuję go odkodować. W tym celu korzystam z narzędzia CyberChef. Jest to uniwersalny dekoder obsługujący wiele formatów, a równocześnie działa wprost w przeglądarce. Skopiowany ciąg znaków wklejam w okienko Input. Korzystam z wyszukiwarki po lewej stronie i odnajduję algorytm base64. Teraz muszę przeciągnąć bloczek z tą nazwą do pola oznaczonego jako Recip. Aplikacja automatycznie spróbuje odkodować podany przeze mnie ciąg znaków i wyświetli kod w oknie Output. Niestety wygląda na to, że hasło jest w jakiś sposób zaszyfrowane. Dlaczego tak myślę? Bo nie otrzymaliśmy ciągu, który składa się wyłącznie z liczb i liter, ale blob danych nieczytelny dla użytkownika. Jest więc mało prawdopodobne, że ktoś korzysta z takich danych jako hasła. Szukamy dalej. Sprawdźmy, czy odnaleziona w historii Notepad++ ścieżka jest prawidłowa. Tym razem mogę przejść do katalogu o takiej nazwie i pobrać z niego pliki. Struktura przypomina jakiś projekt stworzony w Visual Studio. Można to rozpoznać za pomocą rozszerzenia sln. Najprawdopodobniej jest to zatem jakiś kod źródłowy aplikacji. Sprawdźmy, co ona robi. W pliku module.vb widzimy, że aplikacja odczytuje plik ruconfig, a następnie jego treść przekazuje do funkcji decryptString. Plik ruconfig jest nam znany, to właśnie tam znaleźliśmy hasło, które okazało się być zaszyfrowane. Czyżby aplikacja ta pozwalała nam na jego odszyfrowanie?
W treści funkcji decryptString widzimy jakieś stałe, które najprawdopodobniej służą do dekrypcji hasła. Całość wygląda obiecująco, spróbujmy zatem skompilować pobrany przez nas kod i uruchomić go na naszym komputerze. Może w taki sposób uda się nam odszyfrować hasło znalezione w pliku ruconfig? Tutaj najprościej byłoby pobrać edytor Visual Studio i skompilować cały projekt pod Windowsem. Ale na poczet tego zadania załóżmy, że nie mamy dostępu do komputera z Windowsem i chcemy rozwiązać to zadanie, korzystając tylko i wyłącznie z systemu Linux. Co nam pozostaje? Gdy zaczniemy wyszukiwać informacje na temat tego kodu źródłowego, dowiemy się, że najprawdopodobniej jest to składnia Visual Basic. Tak się składa, że pod Linuxem możemy skorzystać z projektu Mono, który to posiada kompilator tego języka. Wykorzystamy do tego celu Dockera. Najpierw musimy go więc zainstalować. Nie jest to trudne i polega na wpisaniu kilku komend z oficjalnej dokumentacji. Potrzebujemy także Docker Compose, aby móc zarządzać przygotowanymi kontenerami. Teraz mogę już uruchamiać przygotowane przez innych kontenery z różnym oprogramowaniem, w tym z projektem Mono. Tworzę więc przykładowy plik docker-compose.yml. Definiuję w nim, z jakiego obrazu korzystam, w naszym wypadku jest to Mono Latest. Do tego kontenera chcę przekazać plik, który chcę skompilować. Tak naprawdę interesuje nas jedynie funkcja decryptString, znajduje się ona w pliku utils.vb. Kopiuję więc ten plik do podkatalogu src, a następnie informuję Dockera, że mój katalog src ma być widoczny w kontenerze pod nazwą home mono. Dalej ustawiam katalog bieżący na home mono. Na końcu uruchamiam kompilator. W przypadku Visual Basica jest to VBNC. On to zamieni mój plik utils.vb na plik wykonywalny o takiej samej nazwie. Aby go uruchomić, potrzebuję narzędzia Mono. Tak przygotowany plik Dockera mogę już uruchomić. Przechodzę do katalogu, w którym znajduje się mój plik Docker Compose oraz katalog src, w którym zapisałem nasz plik utils.vb. Teraz całość uruchamiam komendą docker compose up. Docker automatycznie pobierze Mono i wszystkie potrzebne zależności. Następnie skopiuję plik utils do katalogu home mono, aby skompilować go przy użyciu VBNC. Na samym końcu tak skompilowany plik spróbuję uruchomić, a to wszystko bez instalowania Visual Studio z poziomu Linuxa. Niestety nie wszystko zadziałało od razu. Otrzymaliśmy informację, że AesCryptoServiceProvider nie jest zadeklarowaną zmienną. Po chwili googlowania dowiadujemy się, że aby móc korzystać z tej zmiennej, musimy dodać odniesienie do pliku system core DLL. Dopisuję więc dodatkową linijkę do naszej komendy. Przełącznikiem reference wskazuję na plik system core DLL i ponownie uruchamiam kontener. Tym razem otrzymaliśmy inny rodzaj błędu, brakuje funkcji Sub Main. Jest to całkowicie normalne. Utils.vb to plik, w którym znajdują się funkcje wykorzystywane w głównym programie, ale nie ma tam funkcji main, czyli tej, która ma zostać wykonana, gdy uruchamiamy program z linii komend. Dopisuję więc tą funkcję do naszego pliku utils.vb.
Wykonuję tam funkcję decryptString i jako parametr przekazuję ciąg, który znaleźliśmy wcześniej w pliku XML. Chcę także wyświetlić hasło, które najprawdopodobniej zostanie zdeszyfrowane. Stąd linijka console writeLine, która wypisuje ciąg znaków na konsolę. Po ponownym uruchomieniu widzimy, że kompilacja się udała. Widzimy także nowy ciąg znaków zaczynający się od XRXR w przedostatniej linijce zwróconej przez Dockera. Wychodzi więc na to, że udało nam się zdeszyfrować hasło z pliku XML. Spróbujmy go użyć. Ale gdzie? W pliku ruconfig oprócz hasła znajdowała się także nazwa użytkownika csmith. Ponieważ mamy dostęp jedynie do protokołu SMB, spróbujemy wykorzystać tę kombinację i sprawdzić, czy dzięki niej nie otrzymamy dostępu do nowych plików. Dane są prawidłowe, co więcej, pozwalają na dostęp do katalogu users csmith. Pobieram więc pliki, które się w nim znajdują. Są tam cztery pliki. Pierwszy user.txt, czyli nasza flaga, którą możemy wkleić w serwisie Hack The Box. Dzięki niej serwis wie, że udało nam się uzyskać dostęp do konta użytkownika. Drugi plik, debug mode password txt, jest pusty. Ciekawe, pusty? Zapisujemy to w notatkach i idziemy dalej. Trzeci plik to XML, w którym odnajdujemy port 4386. Czwarty plik to plik wykonywalny hkqldap.exe. Dziwne, przecież skan Nmapa wykazał, że otwarty jest tylko jeden port, SMB. Skąd zatem port 4386? Musimy się zastanowić, jak działa Nmap. W standardowej konfiguracji, kiedy nie definiujemy, jakie porty mają zostać przeskanowane, Nmap przeskanuje tylko te najpopularniejsze, a nie wszystkie możliwe. Dlaczego? Chodzi o wydajność i szybkość. Żeby przeskanować wszystkie możliwe porty, musimy wskazać odpowiednią opcję. Jest no -p-. Taki skan trwa nieco dłużej, ale rzeczywiście pokaże on nam, że oprócz portu 445 otwarty jest również port 4386. Nmapowi udało się połączyć z tą usługą. Sprawdźmy to. Bazując na danych z Nmapa wiemy, że jest to usługa komunikująca się z użytkownikiem w formie tekstowych komend. Spróbujmy więc użyć telneta do komunikacji z tą usługą. Podaję adres IP oraz po spacji numer portu. Udało nam się połączyć z HKQ Reporting Service. Help pokazuje, że możemy wykonywać różne komendy, m.in. zmieniać katalogi i wyświetlać ich treść. Wiemy także, że istnieje komenda debug, jednak jej użycie wymaga podania hasła. Wpisanie czegokolwiek nie działa. Potrzebne jest więc prawidłowe hasło albo jest to ślepa uliczka. Zaraz, zaraz. Przecież minutę temu patrzyliśmy na plik nazwany debugmodepassword.txt, który pobraliśmy z serwera. Ale przecież był on pusty. Wtedy wydawało się nam to dziwne, ale może coś przeoczyłem?
Ten serwer korzysta z Windowsa, a tam istnieje coś takiego jak Alternate Data Streams. Po co ten mechanizm? Wprowadzono go jakiś czas temu w celu zapewnienia kompatybilności z systemem plików macOS. Upraszczając, w Macu plik jest podzielony na dwie części: dane oraz metadane zapisywane w innym miejscu. Pojawił się problem podczas kopiowania danych z Maca na Windowsa, ponieważ te metadane znikały. Stąd też mechanizm ADS. Sam Windows wykorzystuje go w co najmniej jeden interesujący sposób. Gdy pobierasz plik wykonywalny z internetu przy pomocy przeglądarki, a następnie próbujesz go uruchomić, system pyta cię, czy jesteś tego pewien, ponieważ ten plik został pobrany z internetu. Zastanawiałeś się, jak to działa? To właśnie wykorzystanie ADS w praktyce. Przeglądarka ustawia specjalną wartość Zone Identifier. Ona to następnie jest odczytywana przez system operacyjny i dzięki niej Windows wie, że ten plik jest pobrany z internetu. Dla użytkownika ta wartość jest całkowicie niewidoczna, ale oczywiście istnieją sposoby, aby ją odczytać. Gdy kopiowaliśmy plik przy pomocy smbclient, pobieraliśmy tylko jego treść, bez metadanych ADS. Może właśnie ten mechanizm został użyty, aby ukryć hasło przed wścibskimi użytkownikami? Aby sprawdzić, czy plik posiada jakieś ukryte wartości ADS, korzystam z komendy allinfo. Wyświetla ona wszystkie atrybuty pliku, w tym wartości ADS. I rzeczywiście, teraz widzimy jak na dłoni, treść pliku jest zerowa, ale posiada on dodatkowy stream nazwany password o długości 15 bajtów. Aby go pobrać, do nazwy pliku po dwukropku przekazujemy nazwę ADS, w naszym przypadku password. I rzeczywiście, gdy wyświetlimy pobrany plik, naszym oczom ukazuje się hasło. Sprawdźmy, czy zadziała ono z trybem debug w naszym nowo odkrytym serwisie. Jeśli mamy szczęście, ten tryb pozwoli nam na wykonanie większej liczby komend. I rzeczywiście, hasło pasuje. Tym razem help wyświetla nam trzy dodatkowe komendy: service, session oraz show query. Show query przyjmuje jeden parametr ID zapytania. Tym razem możemy zobaczyć treść zapytania, jakie jest wykonywane przez serwis. Komenda service natomiast zwraca nam informację na temat usługi, z której właśnie korzystamy. Dzięki temu wiemy, że plik wykonywalny odpowiedzialny za tą całą funkcjonalność znajduje się w katalogu Program Files HKQ. Spróbujmy więc przejść do tego katalogu komendą setdir. I rzeczywiście widzimy listę plików, które się w nim znajdują. Co ciekawe, pliki te są ponumerowane. Czyżby były one zapytaniami? Używając komendy showQuery spróbuję wyświetlić treść pliku hkqconfig. Jestem w stanie zobaczyć jego treść. Wychodzi więc na to, że aplikacja nie weryfikuje, czy plik, który podajemy jako parametr, jest prawidłowym zapytaniem, a po prostu radośnie wyświetla nam jego treść. W ten oto sposób możemy teoretycznie pobrać zawartość każdego pliku z dowolnego katalogu. Komendą setdir zmieniamy katalog, a komendą showQuery wyświetlamy zawartość pliku z tego katalogu. Sprawdźmy więc, co znajduje się w tym katalogu. Przechodzę do podkatalogu LDAP, a tam wyświetlam plik ldap.conf. Wygląda ciekawie. Widzimy informacje na temat konta administratora oraz jego hasła. Hasło ponownie jest jednak zakodowane algorytmem Base64. Czyżby było zaszyfrowane tą samą metodą co poprzednie hasło?
Zmieniam hasło w naszym pliku utils.vb i ponownie uruchamiam kontener Dockera. Niestety zwraca on błąd, czyli ten skrypt nie potrafi odszyfrować tego hasła. Musimy szukać dalej. W tym samym katalogu znajduje się plik wykonywalny hhq ldap.exe. Może tam znajdziemy odpowiedzi na nasze pytania? Próbuję go więc pobrać, korzystając z komendy showQuery. Niestety nie mogę tego zrobić. Programiści dodali do aplikacji dodatkowy warunek. Jeżeli plik jest za duży, nie wyświetla się użytkownikowi. Czyżby zatem kolejny ślepy zaułek? Czy nie jestem w stanie pobrać treści tego pliku? Zaraz, zaraz. Przecież my już raz pobraliśmy plik o takiej nazwie, tylko że z innego katalogu, gdy przy pomocy smbclient logowaliśmy się jako użytkownik Smith. Może te pliki są identyczne? Warto to sprawdzić. Przy pomocy komendy file sprawdzam, z jakim rodzajem pliku mam do czynienia. Jest to plik exe wykorzystujący .NET. Ja korzystam z Linuxa, więc bezpośrednio nie mogę uruchamiać plików przeznaczonych na platformę Windows. Mogę jednak spróbować go uruchomić, wykorzystując nasz kontener Dockera z Mono. Tylko że może lepiej warto sprawdzić, co w tym pliku się znajduje. Odzyskiwanie kodu źródłowego z plików .NET jest względnie łatwe. Na Windowsie istnieje sporo narzędzi, które na to pozwalają, m.in. dotPeek czy też dnSpy. Ale ponieważ korzystam z Kali Linuxa, użyję ILSpy'a, który posiada wersję przystosowaną pod ten system operacyjny. Ściągam odpowiedni plik z GitHuba, wypakowuję archiwum zip, nadaję uprawnienia do wykonywania oraz uruchamiam narzędzie. Teraz mogę otworzyć w nim nasz plik i zobaczyć jego kod źródłowy. Tam widać, że aplikacja najpierw pobiera parametry domain, user oraz password z pliku tekstowego. Parametr password jest przekazywany do funkcji ds. Ta funkcja wydaje się być odpowiedzialna za deszyfrowanie hasła użytkownika. Czy widzisz pewne podobieństwa? Jeżeli obok siebie przełożymy te dwie funkcje zajmujące się deszyfrowaniem hasła, jedną nową oraz jedną starą, zobaczymy dość spore podobieństwo. Tą samą ilość parametrów, tylko że różne wartości. Może warto więc skorzystać z naszego starego kodu utils.vb, tylko zmienić w nim wymagane parametry? Modyfikuję więc nasz plik, aby korzystał z nowych danych, które udało mi się właśnie uzyskać. Uruchamiam kontener Dockera i sukces. Tym razem nie widzimy komunikatu o błędzie, ale hasło użytkownika. A więc hasło było zaszyfrowane tą samą metodą, korzystano tylko z różnych parametrów. W pliku konfiguracyjnym widniała informacja, że to konto należy do użytkownika administrator. Spróbuję więc połączyć się z maszyną przy pomocy smbclient, wykorzystując nowe dane do logowania. I rzeczywiście, mam pełny dostęp do zasobu C$, czyli dysku użytkownika. Przechodzę więc do katalogu C Users Administrator Desktop i pobieram flagę root.txt. Zadanie zostało rozwiązane, właśnie zalogowaliśmy się jako administrator. Spodobało się? Zasubskrybuj ten kanał. Chcesz porozmawiać w luźny sposób na tematy powiązane z bezpieczeństwem? Dołącz do kanału na Discordzie. Interesujesz się security? Zobacz naszą grupę od 0 do pentestera na Facebooku. Do usłyszenia. Cześć!